Siema, siema, tutaj Kongu, witam was w kolejnym planie tygodnia, który jest zarówno zwiastunem mojego kanału, jak i po prostu informacjami, więc witam wszystkich starych, jak i nowych widzów, oczywiście nowych bardzo serdecznie i zapraszam również serdecznie do zapoznania się z planem tygodnia, który właśnie w tym momencie wyświetla wam się na ekranach. Oto są wszystkie filmy, które pojawią się w tym tygodniu na moim kanale. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzymać tego planu tygodnia, ale jeśli nie, to oczywiście poinformuję was wszystkich na moim Facebooku, który właśnie wyświetla wam się na ekranie, a link do niego znajdziecie oczywiście również w opisie. Więc zapraszam bardzo serdecznie na mojego Facebooka. I teraz przejdę po prostu do omawiania chyba planu tygodnia, bo raczej nie mam żadnych innych informacji do przekazania wam w tym tygodniu, więc powiem tak. W poniedziałek o godzinie 12 Robocraft, jest to chyba 31 odcinek, ale ja nie będę w sumie już mówił, które to będą odcinki, tylko po prostu omówię tak, żeby było. Swoją drogą powiedzieliście mi 50 odcinków Robocrafta, więc 50 odcinków Robocrafta będzie. Jak widzicie, 4 odcinki Robocrafta w tygodniu, 2 odcinki Spora, 2 odcinki Fabryki Stworów, 3 odcinki Cywilizacji, 1 Happy Wheels, 1 Skywars, 1 Heroes, 1 Wota, 1 z Kosmicznych Przygód, 1 z Terrarii i 1 z Tribes Ascend. I to by właściwie było na tyle. <laughs> Teraz omówię dokładnie, chociaż i tak wszystko to widzicie, ale jak już omawiam, to omawiam, więc poniedziałek o godzinie 15, bo już o 12 mówiłem, jest Spor. O godzinie 17 Civilization 5, we wtorek o godzinie 12 Fabryka Stworów, o godzinie 15 Happy Wheels, a o godzinie 17 Minecraft Skywars. Środa o godzinie 12 Robocraft, o godzinie 15 World of Tanks, a o godzinie 17 Civilization 5. Czwartek o godzinie 12 Robocraft, o godzinie 15 Terraria, o godzinie 17 nic, ale możliwe, że któryś z tych filmów, albo Robocraft, albo Terraria pojawią się o 17, ponieważ no jeszcze nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że dobrze, no, <laughs> może tak. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda i będzie git i będzie tak, jak się wyświetla wam tutaj na ekranach i nic się nie poprzestawia. Ale jeszcze raz przypominam, jeśli coś się przestawi, będziecie o tym wiedzieli, ponieważ poinformuję o tym na moim Facebooku. Dobra, o godzinie 12 Spor, o godzinie 15 Minecraft Heroes i o godzinie 17 Civilization 5. Oczywiście mówię tutaj o piątku. W sobotę o godzinie 12 Robocraft, o godzinie 15 Fabryka Stworów, w niedzielę o godzinie 12 Kosmiczne Przygody, o godzinie 15 Tribes Ascend i o godzinie nie wiadomo jakiej plan tygodnia, ponieważ plan tygodnia pojawia się o różnych godzinach. W tym tygodniu pojawi się równo o godzinie 18, ponieważ już zrenderuję wcześniej i zaplonuję, więc o godzinie 18 w tym tygodniu będzie. A może i wcześniej. Nie, dobra, już nie mówię, o której będzie. W każdym razie plan tygodnia nie jest powiedziane nigdy, o której godzinie będzie. Ma być w niedzielę i ma być w niedzielę i tyle. Dobra, więc to by było na tyle w moim planie tygodnia. Chyba zmieściłem się w miarę szybko, wszystko powiedziałem. No 3 minuty to jest nowość. Cholera, pies mi tu szczeka, dlatego kończę. Przepraszam was za szczekanie mojego psa i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!